No siema, dzisiaj pokażę Wam, jak mieć więcej FPS-ów w Minecrafcie na słabym komputerze. Jedną z najważniejszych rzeczy są ustawienia w Minecrafcie, więc ja Wam pokażę, jakie są najlepsze FPS-y. Tutaj grafikę fast albo fancy, bo fast to jest, że będzie po prostu trochę gorsza grafika, ale będzie za to więcej FPS-ów. To na pewno Smooth Lights wyłączamy, bo jak grasz na full gamie, to to w ogóle ci nic nie daje, a tak trochę FPS-ów więcej zawsze. Smooth Light level off, GUI Scale Auto, Brightness to jak kto woli. Ja mam Moody, nie wiem, co to znaczy. I to po prostu sprawia, że no cienie będą na full gamie, żeby no cienie po prostu. No to Dynamic Light to wyłączamy, bo to nic nie daje, jak grasz na full gamie, a zawsze zjada parę FPS-ów. No to shadery wyłączamy, jak chcesz mieć więcej FPS, chyba że masz jakieś, które zabierają mało FPS. No to dalej, render distance polecam 9 albo 8. Ja gram na 16, bo tak mi jest po prostu lepiej. Simulation distance. Nie wiem, co to jest, ale mam to na najniższej. Nie wiem, co to jest po prostu. Max frame rate, czyli to są maksymalne klatki na sekundę. Ja mam unlimited, ponieważ no mi to dużo tych FPS-ów wyciska. A no pff, dobra, wytnę to. No to max frame, unlimited, no żeby po prostu FPS-ów tam nie zabierało. Entity Shadows. No to to wyłączamy, jak chcesz mieć więcej FPS-ów, bo to po prostu dodaje cienie postaci. Ale nie mam cienia. Dobra. To nie wiem, co to jest. Dynamic FOV wyłączamy. Cokolwiek to jest. To dobra, to lecimy dalej. Details. Ja mam chmury wyłączone, bo to też zawsze jakieś FPS-y. I ja mam drzewa na smart, że po prostu trochę lepiej wyglądają, tam kosztem paru FPS-ów. A jak ty chcesz mieć więcej FPS-ów, to polecam na fast ustawić. Ale ja wolę mieć na smart, bo to po prostu, no, dla mnie lepiej wygląda. To sky. Sky, no to jak chcesz mieć więcej FPS-ów, to off, bo to wtedy będzie trochę brzydsze niebo. A jak nie chcesz mieć, to on. Słońce i księżyc to jest po polsku.
Wyłączamy, żeby po prostu było, nie, nie, po prostu żeby nic się nie pojawiało. To fog to jest mgła chyba, z tego co pamiętam. I ja mam wyłączoną, bo mi się to nie podoba i to jeszcze FPS bierze. To są chyba... A, to są particlesy. Ja mam je włączone, bo to po prostu ładnie wygląda. Jak chcesz mieć więcej FPS-ów, to to wyłącz. Autosave to nie wiem, co to jest. Tutaj pomijamy te trzy. Clouds Hide. Ja mam wyłączone chmury, więc ja mam off. Rain and Snow. Ja mam fast, bo no po prostu nie podoba mi się to i mam wyłączone. Gwiazdy. Gwiazdy mam wyłączone, bo ja nie patrzę na niebo. Pokazywanie pelerynek mam wyłączone, no bo to po prostu no nikt nie ma pelerynek. To nie wiem, co to jest. Resztę pomijamy. Lecimy dalej. Quality. Better Grass wyłączamy. Custom Fonts wyłączamy. Wyłączamy tutaj wszystko oprócz Custom Entity Models. I tu resztę mamy tutaj, macie pokazane na największej FPS-ów. Dobra, to teraz performance. Render Smooth FPS to jest najważniejsze, bo to jak macie to wyłączone, to wam będą skakać FPS-y, że przez chwilę będziecie mieli 6, a za chwilę będziecie mieli już 106. Ja to wolę mieć włączone, żeby po prostu mieć stałe 60 co najmniej. Lazy Chunk Loadings to jest leniwe ładowanie chunków, że będzie się tak wolniej ładowały chunki. Ja mam to włączone, no bo no i tak dużo chunków nie renderuję, bo ja mam tam 16, to jest mało. Fast render mam wyłączone, bo to samo prawie jest. I tu resztę macie pokazane. I dobra, i to tyle z ustawień Minecrafta. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest zużycie ramu. No u mnie zużycie ramu jest takie no średnie, bo mam włączonego Minecrafta i OBS-a i to dużo zabiera. Ale żeby mieć więcej FPS-ów, no to jak macie tutaj na przykład, nie wiem, mam Voice AI i to zabiera aż 300 GB ramu, to klikacie prawym i zakończ zadanie. I macie takie jakby darmowe 30 GB, 300 MB ramu. I oczywiście takich tutaj z taką zębatką nie wyłączacie, bo to są jakieś systemowe zadania. I to może po prostu coś tam popsuć w komputerze.
Jak chcesz mieć więcej FPS-ów, to bardzo ważne też jest przydzielenie ramu launcherowi. Ja mam Feathera i na Featherze muszę kliknąć ustawienia i tutaj przydzielamy RAM i ja polecam tak w połowie swojego RAMu. No ja mam 16 GB RAMu, więc ja mogę sobie tak 8 ustawić, a jak masz na przykład 8, to polecam sobie 4 ustawić. 4 albo 5. A jak masz więcej, to po prostu ustaw sobie 16. Żeby przydzielić RAM na oficjalnym launcherze Minecrafta, to musimy wejść w instalację, wybieramy swoją wersję, ja na przykład wybiorę 1.18.2, wchodzimy tutaj i klikamy edytuj i tutaj wchodzimy w więcej opcji i tutaj mamy XMX 12 GB. Te 12 GB oznacza, że Minecraft zużyje 12 GB RAMu. Nie wiem, aby to zmienić, po prostu wpisujemy sobie, nie wiem, na przykład 8, 12, no i tak dalej. Zapisujemy i wchodzimy. Zrobiłeś to, co przed chwilą pokazałem i FPS-y dalej Cię nie zadowalają? To pora, żeby pobrać klient. Ja polecam taki klient jak Bad Lion, Lunar albo Feather. Na wszystkich tych trzech gra się jest obłędnie. Jeszcze możesz dodać mod do nich. Na niektórych nawet jest voice chat i ten FPS boost. Ale nie, na te trzy potrzeba Minecrafta Premium i linka macie do niego w opisie. Aby jeszcze bardziej wyciągnąć FPS z twojej maszyny, musisz wejść w ustawienia, granie, tryb gry. To możesz włączyć, zależy jak to działa na twoim komputerze. Na moim ja mam to włączone i mi to trochę tam FPS-ów dodaje. I teraz nigdzie tego indziej nie słyszałeś na pewno. Wchodzisz w grafikę i tutaj wybierasz aplikację i przydzielasz jej wydajność. Na przykład ja wezmę CS-a, opcję, wysoka wydajność, zapisz. I to działa też na Minecrafta. Na przykład tutaj mam Feathera, opcję, wysoka wydajność i to jest ten Minecraft. Tutaj jest, no tak, to się nazywa Minecraft 1.18, ale to się inaczej nazywa tak naprawdę. I tutaj opcje i wysoka wydajność. To ci doda paru FPS-ów na pewno. Teraz pokażę Wam, jak te wszystkie ustawienia wyglądają w grze w specjalnym miejscu do nabijania FPS-ów.
Jak widać, jest od 100, 120 do nawet prawie 300 FPS-ów było. Więc no to działa. I teraz Wam pokażę, jak to w takiej zwykłej grze wyglądają te FPS-y. Włączyłem sobie arenkę Bed Wars i no mam od 80 do 120 FPS-ów stałych. Więc no opłaca się. W tym filmie to już tyle. Zachęcam do zasubskrybowania, polubienia i napisania komentarzy. Oczywiście link do klientów macie w opisie. No i siema.